Kochani, horoskop roczny dla byka. Zobaczymy, jaka będzie energia roczna, czy tam się jakaś miłość szykuje może. Co nam przyniesie kolejny rok? Kolejny rok dla byka. Muszę, kochani, światło zapalić, bo mi się lampa zepsuła właśnie. Zobaczymy, co w kolejnym roku dla byka. I teraz tak, energia roku, jaka będzie? Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec. Jaka będzie energia miłości i dlaczego? Lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad i grudzień. No i zobaczmy, może jaka będzie energia. No kurczę, fajnie. Wiecie co, to i w ogóle wygląda jakby podróże i w ogóle ruszenie naprzód po takim okresie stagnacji. Dużo się będzie działo. Tak tutaj to wygląda. Styczeń taki nerwowy, bym powiedziała. W marcu spełnienie marzeń, kwiecień, bajka. Po prostu bajka, słuchajcie. W maju zamykamy jakiś etap bezpowrotnie. Zamykacie w waszym życiu, tak? Jakiś etap bezpowrotnie. Styczeń bardzo nerwowy, dużo stresujących sytuacji. W lutym jakaś, wiecie co, przyjdą jakieś przykre wiadomości, ciężkie, trudne. Chyba najtrudniejszy moment. W lipcu mamy dużo wiadomości, komunikowania się. W sierpniu tak naprawdę plany długoterminowe, jeżeli chodzi o finanse, bardzo możliwe. We wrześniu jeszcze będziecie się wstrzymywać. W październiku pójdziecie, słuchajcie, po zwycięstwo, dokonacie bardzo wielu zmian i tutaj zamykacie jakiś etap tak nagle, gwałtownie, ale nie na amen. Tu zamykamy na amen. Śmierć zamyka, że tak powiem, na amen. I grudzień, kochani, bardzo piękna energia. Zawsze to powtarzam, grudzień jest bardzo istotny, najważniejszy w całym rozkładzie. Grudzień mówi też o tym, w jaki sposób wejdziecie w kolejny rok. I tutaj mamy wielkie arkana, słuchajcie, coś fantastycznego po prostu. Spełniacie swoje marzenia w marcu. Coś się zadzieje takiego, że spełnią się wasze marzenia. W kwietniu macie gwiazdę. Po prostu wiecie, że wszechświat wam sprzyja. Tu są ciężkie sytuacje na początku roku. Styczeń, luty, bardzo trudne. W maju zamkniecie jakiś etap naprawdę bezpowrotnie. Odetniecie coś całkowicie, jakbyście poszli, no nie wiem, w innym kierunku. Śmierć mówi o takich etapach, że zamykam na przykład swój związek kompletnie na amen, tak? Nie, już do tego nigdy w życiu nie wrócę.
Może być tak, że wyjeżdżacie z pewnego miejsca i przeprowadzacie się, nie wiem, na drugą półkulę albo nawet do innego miasta, tak? Tak to tutaj mniej więcej wygląda. W październiku, tak, bardzo dużo zmian, wiecie, mnóstwo zmian. Tutaj wy macie jako energię główną ruszenie do przodu, tak, bardzo dużo i tutaj są i podróże, i w ogóle takie przyspieszenie, tak jakbyście wcześniej, wiecie co, w poprzednim roku byli w takiej jakiejś stagnacji i tak dalej, ale tutaj mamy ruszenie, tak, te dwa miesiące pierwsze są ciężkie, słuchajcie, one są najtrudniejsze. To są wasze najtrudniejsze miesiące. Tutaj jeszcze w czerwcu bijecie się, po zamknięciu jakiegoś etapu bijecie się z myślami, nie wiecie, w którą stronę pójść, czy dobrze postąpiliście, tak? Jesteście, maglujecie w głowie pewne sytuacje. Natomiast już tutaj druga połowa roku jest dużo, dużo lepsza, tak? Ten począteczek tutaj będzie bardzo trudny. Co tam w miłości zobaczmy. No brak miłości, słuchajcie. Czym spowodowany? Tym, że coś po prostu, coś pójdzie, jakieś zdarzenie przyjdzie, słuchajcie, dla was bardzo ciężkie i trudne w tym roku, tak? Natomiast jeżeli jesteście kobietą, wchodzicie w grudniu w energię cesarzowej, czyli ja jestem wspaniała, ja jestem doskonała, mi niczego nie brakuje, nikt mi nie powie, że ja jestem słaba, że ja jestem zła, że ja czegoś nie potrafię. Ja jestem kobietą na piedestale, ja jestem kobietą doskonałą. Ta karta o tym mówi, tak? Czujecie się piękne, doskonałe, świetnie sobie radzicie ze wszystkim. Taka jest energia grudnia. Tu zamykacie jakiś etap bezpowrotnie i tutaj odcinacie coś też bardzo mocno. Tej miłości nie będzie, dlatego że przyjdzie jakaś wiadomość, sytuacja, która będzie musiała zmienić całkowicie wasz tok myślenia, tak? Ja nie wiem, czy no, taka jest energia roczna, jeżeli chodzi o miłość, ale tutaj jesteście w tej karcie cesarzowej, więc macie bardzo dużo miłości własnej, jakbyście się postawiły na piedestale i powiedziały, teraz ja rządzę, tak? Dlaczego w styczniu mamy tą agresję, nerwowe sytuacje, nawet kłótnia może być jakaś? Dlatego, że czekaliście, nie byliście zadowoleni. I to się wiąże z jakąś propozycją miłosną, słuchajcie, i to doprowadzi do nerwowej atmosfery. Albo tutaj pojawi się jakiś mężczyzna, jeżeli jesteście kobietą i będzie agresja i nerwy, stres. Stres będzie, tak naprawdę, ale tutaj będziecie czekali, nie będziecie zadowoleni, najprawdopodobniej na jakąś propozycję. I to spowoduje najprawdopodobniej albo agresję, albo nerwy, jakieś takie sytuacje w każdym bądź razie trudne dla was, tak? Albo tutaj się pojawia mężczyzna, albo wy jesteście mężczyzną i po prostu tutaj składacie komuś propozycję i ktoś nie jest zbyt zadowolony z tej propozycji, to doprowadza do nerwowej sytuacji stresującej.
Mamy tutaj w lutym, słuchajcie, dziesiątkę mieczy, tak? Ta dziesiątka mieczy mówi o tym, że przychodzą do Was jakieś złe informacje, coś się złego dzieje tak naprawdę. To są te, wiecie co, takie nawet zawsze mówię, że porównuję te wiadomości do takich wiadomości typu, że ktoś zdradził na przykład, że ktoś mnie już nie chce znać, że ktoś po prostu wyjechał i nie będę już nigdy mieć z tą osobą kontaktu. Tutaj może być... Tu jesteście zmęczeni psychicznie i fizycznie w tym lutym, tak? Jakimiś sytuacjami albo jakąś wiadomością, która do Was przyjdzie. I dlaczego mamy tą dziesiątkę mieczy? I jest to wynik, słuchajcie, jest to wynikiem tego, że były na przykład dwie osoby, które uważały, że żeby związek był dobry, to trzeba tyle samo wkładać w ten związek. A obok mamy karty, które mówią o tym, że te dwie osoby bardzo dużo ze sobą walczyły. Tutaj jest taka pusta walka o coś, tak naprawdę. Wręcz bym powiedziała, że ta generalnie walka jest niepotrzebna. W tej karcie zawsze się mówi, że to jest pusta walka, która jest niepotrzebna. Może to też być tak, że dostaniecie wiadomość odnośnie tego, bo tutaj się pokazuje również, że mogliście zacząć nową pracę i pokazuje się przy tym, że bijecie się w ogóle z myślami, czy dobrze biliście się przy tej pracy z myślami, czy dobrze zrobiliście, że poszliście do tej pracy i okazuje się, że najprawdopodobniej zrobiliście źle, ponieważ dostajecie jakąś wiadomość, informację i jesteście w dziesiątce mieczy, jesteście zdruzgotani. To jest taka druga opcja, druga wersja, tak? Tego, co może się zadziać. Dziesiątka mieczy, nie ma już, powiem Wam, większej ciężkości, jeżeli chodzi o karty. To jest karta największej ciężkości, dlatego że tu mamy ciężkość psychiczną, fizyczną, coś nas zwaliło z nóg. Luty będzie dla Was trudny, tak? W styczniu będą tu już jakieś takie nerwowe sytuacje, tak? Stresujące, a luty to będzie kulminacja tego, co rozpoczęło się tak naprawdę w styczniu. Będzie Wam trudno, tak? Będzie Wam trudno. Tu jest pokazana albo właśnie, że rozpoczęliście pracę, gdzie będąc w tej pracy, no, było Wam ciężko w ogóle się odnaleźć w tym, co robiliście i to spowodowało, że jakaś sytuacja, jakaś wiadomość przyszła do Was, która Was zwaliła z nóg w związku z tą pracą, albo po prostu właśnie tutaj kwestie walki w relacji, tak? Walki w relacji tak naprawdę. W marcu spełniacie swoje marzenia. Tutaj przychodzą do Was przepiękne. Wiecie co? Tutaj te dwie karty, no to jest po prostu rewelacja, jeżeli chodzi o Wasz rok. I ta karta cesarzowej w grudniu też fantastyczna, po prostu. No te karty akurat, słuchajcie, to chcieliby wszyscy mieć, tak? Ja zawsze mówię, które karty byśmy chcieli mieć. Macie spełnienie marzeń, tak? Dlaczego spełniają się Wasze marzenia? Po tej ciężkości w lutym, słuchajcie, w marcu naprawdę. No, dlatego, że te, widzicie, spełniają się Wasze marzenia. Spełniają się Wasze marzenia, dlatego że dokonała się jakaś sprawiedliwość w Waszym życiu, sądy, wyroki i tak dalej. <clears throat> Spełniają się Wasze marzenia, dlatego że w końcu Tutaj albo wyszliście z choroby, tak? Mogłyby przyjść jakieś, nie wiem, dobre, pozytywne wiadomości, jeżeli chodzi o jakieś diagnozy, że chorowaliście wcześniej, co się okazuje, że jesteście całkowicie zdrowi, bo tutaj się pokazuje sprawiedliwość przy chorobie. Ale równie dobrze może być tak, że macie spełnienie marzeń, ponieważ jakieś sprawy sądowe wyczerpywały, wysysały z was całkowicie energię i teraz tych spraw sądowych dobiegł kres jakby, tak? Tak się tutaj pokazuje. Mało tego, wyroki jakby są bardzo na waszą korzyść, że wy spełniliście swoje marzenia, bo chcieliście, żeby zadziało się na przykład na waszą korzyść i tak właśnie się dzieje. Że tutaj wy to spełnienie marzeń, to jest naprawdę, tu macie rewelację. I w kwietniu tak naprawdę wyczujecie, że wszystko układa się w waszym życiu fantastycznie, że wszechświat wam sprzyja. W ogóle czujecie coś takiego, że gdzie nie pójdziecie i tak dalej, to wszystko jakoś tak fajnie się układa. Nawet podjeżdżacie na ten parking i macie miejsce parkingowe, tak? Dużo tutaj. Wy to po prostu czujecie całym sobą i czy całą sobą, że wszystko po prostu jest na bardzo dobrej drodze. Nagle to co było z tyłu, to zostało z tyłu i w ogóle to znika, tego nie ma, tak? Dlaczego macie tą gwiazdę? O Boże, no tutaj wiecie co, macie rewelację. Po prostu rewelację. Macie gwiazdę, dlatego że wy w ogóle bardzo wierzyliście w to, że się wszystko poukłada w waszym życiu. I to, słuchajcie, że wy macie tą gwiazdę, to jest głównie zasługa wasza. Tu się pokazuje, że to jest wasza zasługa, dlatego że wy potrafiliście w życiu walczyć. Wy mieliście mnóstwo wiary, widzieliście tylko pozytywne, tak? W pewnym momencie widzieliście tylko pozytywną stronę tego waszego życia i tak naprawdę przyciągnęliście wszystko to, co jest dobre. O tym mówi ta karta w ogóle, wiary, że tutaj wy macie też mądrość. To jest bardzo ktoś, kto ma, wiecie co, taką mądrość w sobie, w ogóle ma fajne zasady moralne, zakorzenione w ogóle bardzo fajne rzeczy w sobie, poczucie takiej, wiecie, wartości, tradycji na przykład. To jest osoba tutaj bardzo mądra, która ma bardzo dużo wiary i tą gwiazdę macie dlatego, bo macie ją przy mocy. A ta moc mówi o tym, że ja teraz jestem w takim momencie swojego życia, że ja nawet pójdę pod prąd. Bo ja po prostu wiem, co jest moją prawdą w życiu i będę tej prawdy strzec i będę strzec własnych wartości w życiu, bo ja mam w sobie odwagę, po pierwsze, wcześniej tej odwagi nie miałem, tak, czy nie miałam, a teraz mam tą odwagę iść po prostu do przodu, spełniać się w życiu, tak, mówić to, co myślę, tak, żyć po swojemu. I to jest w ogóle coś, słuchajcie, trzy wielkie arkana macie w jednym miejscu. Po spełnieniu marzeń wy po prostu tak odzyskujecie po prostu wiarę w życie i no coś fantastycznego. I mamy tutaj śmierć jako zamknięcie pewnego rozdziału w waszym życiu. Coś odchodzi w zapomnienie. W zapomnienie, słuchajcie, odchodzi w maju.
Tutaj była jakaś walka tak naprawdę. Tutaj walczyliście z wiatrakami, nie mieliście szansy wygrać tak naprawdę. Znaczy ta karta mówi generalnie, jeżeli chcesz wygrać, musisz walczyć, ale walka jest niezmiernie trudna i wielokrotnie jest tak, że nawet ja mając taką kartę zawracam, bo okoliczności są bardzo niesprzyjające, a przy tym jest złodziej, słuchajcie. Zamykacie ten etap bezpowrotnie na amen, dlatego że tutaj ktoś szedł za wszelką cenę po zwycięstwo, okoliczności były bardzo niesprzyjające i wiecie co? Tak wygląda, jakbyście to wyszli po zwycięstwo, chcieli o coś zawalczyć za wszelką cenę, gdzie było bardzo trudno o to walczyć, ale tak naprawdę ta gra nie była warta świeczki, ponieważ jest tutaj złodziej i oszust. I coś było przekłamane, coś było oszukane. Chcieliście walczyć o coś, iść po jakieś zwycięstwo właśnie na jakiejś płaszczyźnie w życiu, ale przy tym jest złodziej i wy się orientujecie, dlatego że zamykacie ten etap bezpowrotnie na amen, odchodzicie od tego. Nie wiem, czego to dotyczy, bo te karty bardzo są tutaj akurat ogólne w tym miejscu, wiecie? Ale po tym, jak po prostu urośliście w wielką siłę, macie też odwagę zamknąć pewien etap w waszym życiu, tak? I to jest piękne. W czerwcu macie kartę, kochani, gdzie jest pokazane, że ja jeszcze nie do końca mogę się pogodzić, bo ja zamknąłem to, tak? Ale jeszcze, kurczę, mam taką burzę w głowie, że wiecie, te myśli, cały czas magluję to w głowie, czy to na pewno wszystko dobrze, czy na pewno dobrze postąpiłam, czy postąpiłem, tak? Ja mam tutaj ten mętlik jeszcze w głowie, ja muszę się przyzwyczaić do nowej sytuacji, tak? Dlaczego? Bo wiecie, co tu się pokazuje w ogóle? Jeżeli jesteście kobietą, to pokazuje się, że bardzo duży pociąg do mężczyzny. Wiecie? Tu się tak pokazuje, że jeszcze Wam przelatują przez głowę różne myśli, ponieważ macie bardzo duży pociąg do mężczyzny. Albo pokazują się tutaj nałogi przy mężczyźnie, wiecie? Tak jakbyście mieli tą burzę. Generalnie tu się pokazuje taki toksyczny mężczyzna, wiecie? Pokazuje się, jeżeli jesteście kobietą, to toksyczny mężczyzna, który może mieć nałogi, do którego macie w ogóle duży pociąg, który jest seksoholikiem na przykład też, tak? Który ma już rodzinę na przykład, ale jego propozycje są dosyć kuszące, czy były kuszące, tak? Były kuszące. Jakoś dziwnie się złożyło, że i ten diabeł, i ten złodziej są obok siebie, wiecie? I z jednej strony jest tu pójście po zwycięstwo za wszelką cenę, a z drugiej strony jest ten mężczyzna, gdzie tak naprawdę on bardzo często ma już rodzinę, tak? Więc macie mętlik troszeczkę w głowie w czerwcu, ponieważ jest tutaj mężczyzna, który, kurczę, jest takim kusicielem. Być może czujecie duży pociąg do niego, tak? Być może on jest w ogóle sam w sobie kuszący w jakiś tam sposób, że nie możecie się do końca jeszcze, wiecie, zamknęliście ten rozdział, zamknęłyście ten rozdział na przykład, ale tutaj was jeszcze to męczy, tak?
Natomiast jeżeli jesteście mężczyzną, no to po prostu pokazuje się, że macie mętlik w głowie, ponieważ ta kobieta jest tak bardzo kusząca, że wy do niej cały czas próbujecie, tak, przemówić, w jakiś sposób zainteresować swoją osobą, bo ona jest po prostu dla was taka pociągająca i cały czas ona wam się w tej głowie na przykład tam tłucze, chociaż wy na przykład zamknęliście, jeżeli jesteście mężczyzną, to zamknęliście ten etap wcześniej, tak? No i lipiec. Lipiec mamy tutaj bardzo dużo komunikacji tak naprawdę. Jesteście w kontakcie z kimś, dużo, nie wiem, piszecie, dzwonicie. Dlaczego? Macie tutaj, kurczę, jakiś plan i to taki długoterminowy i tutaj chodzi o pieniążki, wiecie? Tutaj chodzi o pieniądze w tym lipcu. Natomiast na pewno chodzi o to, że wy macie coś w głowie, jakiś plan na przyszłość. Ja zawsze staram się tak zobrazować, o co chodzi mniej więcej w przekazie tej karty. Czyli na przykład, że za dwa lata jak dobrze pójdzie, to nazbieram pieniędzy i wyjadę do Bangladeszu na przykład, tak? I kupię sobie tam, nie wiem, łódź albo, nie wiem, dom, albo nie wiem co jeszcze, albo do Azerbejdżanu czy gdziekolwiek i wiecie, macie ten plan, że wy to zrobicie. To się wiąże z tym, że będziecie czuli tam równowagę w braniu i dawaniu i stąd jest ta komunikacja, która jest bardzo duża w lipcu, tak? Komunikujecie się z kimś albo z ludźmi jakimiś, dotyczy to jakiegoś waszego właśnie planu długoterminowego i tego, że w końcu poczujecie równowagę, jeżeli chodzi o pieniądze, tak? Ten plan ma doprowadzić do tego, że poczujecie równowagę. Sierpień jest taki, że ten plan cały czas jest w waszej głowie, ale pewne kroki, tak jakbyście chcieli już poczynić, albo poczyniliście, zasialiście ziarno, tak się mówi o tej karcie. Dlaczego tak się stało? Dlatego, że wcześniej ponieśliście klęskę i porażkę i z powodu braku pieniędzy, tak? Wy zasialiście jakieś ziarno, czy, nie wiem, umówiliście się z kimś, że za pół roku pójdziecie na przykład, czy za rok przyjedziecie do kogoś i pomożecie mu, dołączycie do jego interesu albo zatrudnicie się u tej osoby, tak? Czyli coś już zostało gdzieś tam, jakieś ziarno zasiane i teraz ten rycerz denarów to jest taki plan długoterminowy. O tym się mówi, że zasiewamy to ziarno, ponieważ ja dzisiaj zasiewam to ziarno, ale plony będę zbierać dopiero za jakiś czas. I zasiewacie to ziarno tak naprawdę i macie ten plan długoterminowy z powodu klęski, porażki i braku pieniędzy. Dwie karty, 10 lat życia, tak bym powiedziała, wiecie, bo te piątki są bardzo ciężkie. I to pokazuje tutaj, że było wam bardzo trudno wcześniej w życiu, bardzo trudno i nie daj, że przegraliście na jakiejś płaszczyźnie swojego życia i czujecie się w porażce, to dodatkowo jeszcze wcześniej no, spowodowało to brak finansów, tak? Bo tak to się tutaj przedstawia. Sierpień. We wrześniu czekacie cierpliwie. Czekacie cierpliwie. Dlaczego? We wrześniu będziecie się skupiać na cierpliwości, bo tutaj pojawia się tak.
O kurde. Wiecie co? No tu się pojawia fajnie. Dlatego, że jeżeli jesteście mężczyzną, to chcecie zacząć całkowicie, jakby na przykład otworzyć firmę, ale jeszcze w tej sekundzie nie możecie, bo musicie jeszcze poczekać na coś tam. Tak? Bo tutaj jest osoba, która sobie świetnie radzi finansowo. Świetnie, która w ogóle odnosi jakiś tam sukces i rozpoczyna całkowicie coś nowego. Czekacie z cierpliwością, jeżeli jesteście mężczyzną, bo chcecie z czymś pójść tak bardzo do przodu, czyli jakby otworzyć firmę, zmienić, wyjechać za granicę, do dobrej pracy na przykład, przy okazji zmienić miejsce zamieszkania, tak? Czekacie z cierpliwością. To jest wrzesień, moi drodzy. Natomiast jeżeli jesteście kobietą, no to czekacie tak naprawdę na jakiś, słuchajcie, albo na przykład czekacie na mężczyznę, tak, który ma firmę, bo z tym mężczyzną chcecie na przykład rozpocząć coś fajnego, nowego. Tak się tutaj pokazuje. Czekacie cierpliwie, tak? Na jakiegoś mężczyznę na stanowisku, albo na mężczyznę, który jest w ogóle bardzo decyzyjny, żyje według własnych zasad, bo z nim jakby chcecie rozpocząć nowy początek w swoim życiu. To jest wrzesień, tak? Tutaj macie dużo cierpliwości i wiecie, co to jest karta cierpliwego czekania. Tu trzeba cierpliwie czekać. Tu nie można być wyrywnym absolutnie, tak? Pokazuje się również taka sytuacja, jeżeli chodzi o ten wrzesień, że możecie czekać cierpliwie na jakieś, nie wiem, wiadomości od adwokata albo od lekarza, po to, żeby rozpocząć też całkowicie nowy początek, tak? Wrzesień, październik, bardzo dużo zmian. Wchodzicie w ogóle w taki okres, kiedy będziecie zmieniać bardzo wiele rzeczy w swoim życiu. I jest to spowodowane wcześniejszym odejściem z powodu złamanego serca. Tak się tutaj pokazuje, słuchajcie. Zaczynacie zmieniać swoje życie, tak? Bo ta karta mówi o tym, że ja wsiadam w tą łódź, ja będę płynąć. Ja nie wiem, gdzie ja dopłynę. Nie wiem, jak to się to dla mnie skończy, ale wiem, że muszę ruszyć. Po prostu muszę to ruszyć, ponieważ to jest dla mnie, ja już nie mogę żyć tak jak kiedyś. Ja muszę zacząć zmieniać moje życie. Ja nie chcę być tym, kim byłem czy byłam kiedyś, tak? I zaczynacie te wszystkie zmiany, które będą no, trwały być może jeszcze nie te 3 miesiące, które tu się pokazują, tylko dużo dłużej, wiecie. Ale jesteście na początku tych zmian i tu się pokazuje, że zmieniacie to życie z powodu tego, że odeszliście albo ktoś odszedł i złamał wam serce, tak? Dlatego te zmiany. W listopadzie natomiast mamy całkowite odcięcie się w sposób gwałtowny. Dlaczego? Dlatego, że przychodzą do was bardzo dobre wiadomości w listopadzie odnośnie Słuchajcie, pokazują się tutaj dwie ścieżki życia, żonglowanie pieniędzmi, czyli w co mam zainwestować, w co mam pójść, dwie ścieżki życia albo dwie osoby tak naprawdę. Dwie osoby, które mogą być potencjalną partnerką czy partnerem. Dobre wiadomości przychodzą odnośnie takiej sytuacji, bardzo dobre i dlatego wy trzaskacie drzwiami i zamykacie jakiś etap, wiecie, w swoim życiu w ogóle bardzo gwałtownie. Tutaj są te zmiany spowodowane odejściem złamanym sercem, a tutaj w listopadzie mamy zamykacie drzwi, trzaskacie po prostu tymi drzwiami i jest to spowodowane wiadomościami, być może propozycją spotkania, bo tutaj w tych wiadomościach to są dobre bardzo wiadomości, ale również są tutaj spotkania i zaproszenia na spotkania lub randki. I wytrzaskacie tutaj drzwiami, a jest to spowodowane właśnie wiadomości odnośnie jakichś dwóch ścieżek życia, dwóch osób, tak? I wytrzaskacie tutaj drzwiami, odcinacie kogoś w bardzo szybki sposób. W grudniu natomiast, jeżeli jesteście kobietą, jesteście cesarzową, po prostu kobietą doskonałą. Kochacie siebie. Dlaczego? Dlatego, że odcięliście złe sytuacje. Pokazuje się tak, odcięliście, w paziu mieczy pokazują się, że ktoś was śledzi, że ktoś o was się dowiaduje czegoś gdzieś tam. To mówi się o tej karcie, że to jest śledzik. W karcie pazia mieczy są też złe wiadomości, są plotki, pomówienia. Tu jest w ogóle młoda energia. Energia osoby takiej młodej w ogóle duchem, bardzo inteligentnej, która w ogóle robi strasznie dużo zamieszania wokół siebie. Bardzo często jest to dziecko też, wiecie, to czasami pokazuje dzieci, które są takim, wiecie, w okresie dojrzewania albo już są dorosłe i one tam się awanturują, bo one już wiedzą wszystko najlepiej, wiadomo, i chcą po swojemu żyć. Przy tym jest sąd ostateczny. Albo odcinacie to dziecko, które wam, że tak powiem, strasznie tam zaprzątało głowę swoimi problemami, albo odcinacie jakieś plotki, pomówienia, trudne sytuacje, powracająca relacja, jak bumerang, też tak może być, że odcinacie, zostawiacie z tyłu. Po prostu ten sąd ostateczny mówi o tym, odcinam to, co mi jest po prostu w życiu już niepotrzebne, nie dam rady tak żyć, tak? Muszę to odciąć, muszę się tego pozbyć, bo już mam dosyć i tak mi to ciąży. I stajecie się w grudniu cesarzową, jeżeli jesteście kobietą, tak? Natomiast jeżeli jesteście mężczyzną, no to odnajdujecie swoją cesarzową, tak? Jakaś kobieta staje się dla was bardzo istotna. Stawiacie ją na piedestale, to o nią będziecie dbali, bo ona jest dla was cudowna i wspaniała. Natomiast jeżeli jesteście właśnie kobietą, to odcinacie te plotki, pomówienia, dziecko, ten sąd ostateczny mówi o tym, że zostawiacie te toksyczne, złe relacje. Karta, słuchajcie, cesarzowej to coś pięknego, tak? Na koniec roku, naprawdę. Ta karta grudniowa jest bardzo ważna, bo z taką energią wejdziecie też w kolejny rok. I tutaj muszę powiedzieć, że Te pierwsze miesiące dwa słabo. Tutaj już jest dużo lepiej. Tutaj fajne cięcia, słuchajcie. Tutaj jeszcze będziecie sobie zaprzątali głowę. Tutaj już jest lipiec, sierpień, myślenie o pieniądzach. W grudniu już jakieś kroki podejmujecie. Odchodzicie od tego, co złe, toksyczne. Wy tutaj tak naprawdę na jesieni, słuchajcie, tu w lato macie jeszcze jakieś plany takie, wiecie, o finanse chodzi, o różne takie rzeczy, ale na jesieni wy znowu odcinacie. Tak naprawdę odcinacie, odcinacie i jeszcze raz odcinacie. Macie złamane serce, słuchajcie, przy tym. Robicie to gwałtownie. Czyścicie w ogóle swój teren, ale finał, słuchajcie, summa summarum to jest po prostu, jeżeli jesteście kobietą, to jest coś doskonałego. Mężczyzną też, dlatego że jeżeli jesteście mężczyzną, macie tą cesarzową na końcu w grudniu, tak? Macie dla kogo żyć tak naprawdę. Spotykacie, mówi się, kobietę doskonałą. A jeżeli jesteście kobietą, no to wy się tak czujecie. Tym bardziej fantastycznie. Nie patrzcie na ten brak miłości, bo ten brak miłości jest spowodowany tym, że coś na przykład przyszło gwałtownie i zmieniło wasz tok myślenia, tak? Najważniejsze jest, żeby odeszło to, co jest złe i to, co jest toksyczne. Bo jeżeli będziemy myśleli pozytywnie o swoim życiu i będziemy kochali siebie, to wszystko, co piękne, przyjdzie do nas samo, tak? Nawet nie będziemy wiedzieli kiedy. Tylko trzeba być otwartym na pewno. Wszystkiego dobrego, kochani, Wam życzę w przyszłym roku i do usłyszenia.